Dzień dobry Państwu, witam kolegów. Tradycyjnie już spotykamy się, żeby porozmawiać o samorządach, bo każdy z nas ma te związki samorządowe. Ja były samorządowiec, a wy obecni samorządowcy. Samorząd to nie jest wójt, burmistrz, prezydent czy starosta. Samorząd to wspólnota mieszkańców, natomiast starosta, burmistrz, wójt na rzecz tej wspólnoty musi pracować, musi realizować zadania dla tej wspólnoty, ale bez pieniędzy nie będzie realizował. Porozmawiajmy dzisiaj w kontekście naszych wcześniejszych audycji, gdzie mówiliśmy stricte tylko o pieniądzach, o sferze bezrobocia, zadań oświatowych realizowanych przez samorządy gmin, powiatów również, opieka społeczna. Porozmawiajmy o tym, czy macie pieniądze, czy samorządy mają pieniądze. Czy wszystkie możliwości są wykorzystane? Mówiłem o Funduszu Pracy, który, powtórzę to nie wiem jakim prawem, jest blokowany przez ministra Rostowskiego, a powinien być uruchomiony, ażeby przeciwdziałać właśnie bezrobociu. Powiedzcie mi też, skąd się bierze, jak myślę, chyba powiecie mnie i innym, ja wiem, przydomek, którym samorządowcy określili ministra finansów, Gargamel. Czy to nawiązanie do tej bajki i wiara jednak samorządów, że ten Gargamel jak nie złapał smerfów, tak samo i ten Gargamel, czyli minister Rostowski, minister finansów, który jest najmniej przychylny od roku 90 dla samorządów. Chyba najgorszy minister od roku 90, 1990 w Polsce, że też nie dopadnie samorządów?
Sądzę, że jest to wiara, wiara i nadzieja, ale ja chciałbym wrócić do wstępnej treści. To rzeczywiście spotykamy się po raz kolejny w gronie samorządowców, dlatego że kolega poseł jest samorządowcem doświadczonym, a z drugiej strony czynnym tylko w innym miejscu, w miejscu parlamentu. Z drugiej strony kolega Zdzisław zasili te szeregi, które mają podeprzeć wiarę i nadzieję samorządowców. Wracając do bezrobocia, do Urzędu Pracy. Tak jest i to jest dziwne dla samorządów powiatowych, dlatego że przez kilka lat walczyliśmy, ażeby środki w większym zakresie przeznaczyć na tak zwane działania czynne, a nie bierne, czyli na staże, tworzenie miejsc pracy, stanowisk pracy, a nie na szkolenia, które po prostu czasem były co najmniej dziwne. Z drugiej strony widzimy jakąś taką atmosferę, która coraz bardziej jakoś tam rozszerza się w mediach, w prasie, iż za bezrobocie są odpowiedzialne powiatowe urzędy pracy. To jest co najmniej dla nas dziwne, dlatego że urzędy pracy nie mogą same stworzyć stanowisk pracy, że urzędy pracy nie mają środków tak dużych i wystarczających, które by pozwoliły zbudować zakłady pracy, stworzyć atmosferę, warunki do tworzenia nowych miejsc pracy, warunki do ściągnięcia inwestorów na dany teren, ściągnięcia środków finansowych, funduszy. To jest niemożliwe. I dlatego ze zdziwieniem patrzymy z jednej strony na to, co kolega poseł powiedział, że minister finansów w jakiś sposób ogranicza i nie wiem, gdzie te środki przeznacza, na co wykorzystuje. Środki, które są celowe jako środki mające wspierać zwalczanie bezrobocia i tworzenie warunków do powstawania nowych miejsc pracy.
Jak to z poziomu gminy wygląda?
Tak wracając do początku rzeczywiście naszej rozmowy, to jestem wdzięczny tutaj panu posłowi, jak również panu staroście za tą życzliwość i otuchę kierowaną w moją stronę, bo jest mi potrzebna w tym akurat gorącym czasie. Natomiast z poziomu gminy właśnie wygląda w ten sposób, że mnóstwo ludzi zasila szeregi potrzebujących w MOPS-ach, w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, że coraz więcej ludzi jest potrzebujących, coraz więcej ludzi potrzebuje wsparcia, że coraz więcej ludzi ma problemy z zapłatą za czynsz, że coraz więcej ludzi ma problemy z zapłatą za media, że coraz więcej ludzi przybywa, którzy mają problem z zakupem wyprawek szkolnych. I to są problemy egzystencjonalne, przed którymi stoją również samorządowcy. To nie jest problem tylko rodziny, to nie jest problem tylko osoby, które to dotyka, ale to jest problem, który jest niezmiernie widoczny również w samorządzie. Bo jeżeli brakuje, można powiedzieć, pracy, jeżeli nie ma pracy, jeżeli nie ma miejsc pracy, to również jeżeli firmy są likwidowane, to tym samym są mniejsze też wpływy do samorządów gminnych. Trzeba też na to zwrócić uwagę. To tym samym praktycznie przybywa tej biedy. Jak przybywa biedy, to tym samym zaczyna być problem z funkcjonowaniem właściwym samorządu. Brakuje tej wiary, brakuje optymizmu, brakuje tej nadziei. I tą nadzieję należy przywracać. Tą nadzieję trzeba widzieć również w programie, organizacji, którą reprezentujemy w jakiś sposób Prawie i Sprawiedliwości, gdzie są tam pomysły na to, żeby to bezrobocie likwidować. To są pomysły na to, żeby tworzyć średnią klasę, to przedsiębiorców, aktywnych ludzi, którzy podejmą się wysiłku działań. Mamy przykłady w wielu środowiskach, czy w Strzyżowie, czy w Dębicy, czy w innych okolicach, że no, ludzie się uaktywniają, tworząc stowarzyszenia, tworząc inicjatywy lokalne, które pozwalają no, przeciwstawić się tej patologii, która wszędzie się nam wciska. Mam nadzieję, że działania, które podejmujemy, te wysiłki, które podejmuje pan poseł, starosta i wielu, wiele samorządowców, bo to są naprawdę wspaniali ludzie, którzy no, troszczą się o mieszkańców swoich, no, pozwolą na to, że tą złą passę, złą sytuację przerwiemy i wreszcie zaświeci w jakiś sposób nadzieja w wielu rodzinach, które mają problemy.
Drogi starosta, ja ci zadam takie pytanie, konkretne pytanie i to bardzo trudne. Coraz więcej się mówi o tym w Sejmie, szczególnie ze strony ministra finansów, Ministerstwa Finansów. Takie padają prawie, że no nie pogróżki, tylko zapowiedzi, że od nowego roku nie będzie dla powiatowych urzędów pracy pieniędzy na składki na ubezpieczenia zdrowotne osób bez prawa do zasiłku. Z czego ty zapłacisz? I czy jesteś w stanie zapłacić? Do czego się sprowadzi samorząd powiatowy? Jeśli tego typu działania, przedsięwzięcia, pomysły głupie, szkodliwe, niebezpieczne, ale nie dla urzędników, tylko przede wszystkim dla ludzi oczekujących pomocy, będą się pojawiać.
To jest to, co przed chwilą powiedziałem, że ta atmosfera wokół powiatów, powiatowych urzędów pracy jest co najmniej jakaś nie do uzasadnienia. Wracając do wypowiedzi pana ministra, no ja szanuję rząd i przedstawicieli tego rządu, ale sądzę, że pan minister finansów powinien odsłuchać swoją wypowiedź. Może ona zmusiłaby go do refleksji, dlatego że przykład następny, jeśli chodzi o bezrobocie i działanie po prostu w kierunku tworzenia nowych miejsc pracy, tworzenia warunków do powstawania miejsc pracy, powstają agencje zatrudnienia, które mają całkiem inne warunki niż powiatowe urzędy pracy, które no, są czasem po prostu postawione w takiej pozycji uprzywilejowanej, co też nie powinno mieć miejsca, dlatego że środki, które są przeznaczone do posiadania czy do dyspozycji agencji na jednego bezrobotnego są dużo większe, kilkakrotnie większe niż środki, które ma do dyspozycji Urząd Pracy. I po prostu jest to dysproporcja, a oprócz tego to powoduje też złą taką atmosferę, dlatego że społeczność, ludzie, którzy autentycznie potrzebują miejsca pracy, którzy nie mają środki na codzienne utrzymanie siebie, rodziny, oni na takie rzeczy reagują bardzo negatywnie. I to stwarza taką atmosferę, która jest bardzo niebezpieczna, jeśli chodzi o osiągnięcie celów, o prowadzenie w ogóle polityki zwalczania bezrobocia. Ale ustosunkując się konkretnie do tego pytania, to jest niemożliwe, bo powiaty takich środków nie posiadają.
Oczywiście. Wszyscy o tym chyba wiedzą, ale tylko nie wie sam minister finansów. Chociaż tutaj ja mówiłem, że wymieniając z imienia nazwiska pana Rostowskiego jako ministra finansów, w zasadzie jest to księgowy, główny księgowy budżetu. De facto ministrem finansów jest pan premier Donald Tusk. Minister finansów, konstytucyjny minister finansów realizuje politykę partii tej wiodącej. Czyli nie mówmy tutaj, że to jest tylko wina ministra Rostowskiego jako osoby. Jest to wina tego układu. Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe. Natomiast zaczęliśmy mówić o bezrobociu, ale tak samo to jest problem realizacji oświaty na różnych poziomach. Później szeroko pojęta opieka społeczna. Mówiłeś tutaj poprzednio też o bardzo złej, bo nie powiem, że nieszczęśliwych zapisach w ustawie o pieczy zastępczej. To wszystko powoduje, że samorządy generalnie się chyba próbuje sprowadzić do instytucji, czy też do podmiotów zarządzających coraz bardziej długiem tym samorządowym. I to jest bardzo niebezpieczne, dlatego że obraz Polski, czyli tych wiosek, miasteczek, miast, powiatów, województw, właśnie ten obraz Polski to zmieniły samorządy od roku 1990, a teraz się ich wytrąca wszelkie te instrumenty. Czy podzielisz, drogi Zdzisławie, moim zdaniem?
No tutaj Szanowny poseł zwrócił uwagę na fakt w poprzednich audycjach właśnie zadłużenia samorządów. Ja obawiam się, że to zadłużenie rzeczywiście powoduje totalny chaos i totalny dramat. Przeniesione zostanie z punktu z pułapu centralnego na pułap samorządowy. Mieliśmy przykład, że już samorząd jest zadłużony na 74 miliardy złotych. Ten dług również rośnie, bo samorządy, ratując się przed tymi problemami, o których tutaj mówimy, no muszą zaciągać kredyty, a kredyty nie są też tanie. Z drugiej strony chcę pokazać, że przy budżecie 150 milionów złotych, na przykład miasta Dębica, blisko 150 milionów złotych, 25 milionów trzeba, samorząd dopłaca dodatkowo do oświaty. Gdybyśmy te pieniądze włożyli na przykład w projekty unijne, to mamy kilka razy więcej, można powiedzieć, pozyskanych środków. Mamy rozwój Dębicy, mamy tworzone nowe miejsca pracy, mamy praktycznie inwestycje, które są niezmiernie potrzebne. Jest szansa na pozyskiwanie nowych inwestorów. Jeżeli tych pieniędzy będzie brakowało, jeżeli te obciążenia będą rosły, a będą rosły, wobec powyższego nastąpi odwrotna sytuacja, odwrotna reakcja, zubożenie, zamykanie się w sobie, inwestowanie tylko w to, aby samorządy mogły przetrwać, przeżyć i załatwić najpilniejsze sprawy. Będą tylko remontować, łatać dziury, na przykład zamiast budować nowe drogi.
Dokładnie tak jest. Natomiast z perspektywy, z poziomu powiatów, Józku, jak to wygląda w ogóle?
Samorządy powiatowe też odpowiadają za taki zakres, który jest najtrudniejszy, czyli podstawowa opieka zdrowotna obywateli, opieka społeczna, piecza zastępcza, zwalczanie bezrobocia, czyli to są wszelkie obszary, na które po prostu są potrzebne ogromne nakłady, ogromne środki. A do tego potrzebna jest współpraca państwa, rządu w kierunku określenia tych kierunków rozwoju i działania. Na dzień dzisiejszy muszę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że takiej współpracy nie ma. Dlatego, że przepisy tworzone, ustawy, które nas zobowiązują, one nie służą zwalczaniu bezrobocia, <clears throat> nie służą wzmacnianiu służb, które są odpowiedzialne za opiekę społeczną. Ja dla przykładu tylko podam, że w tym roku powiat rzeszowski w pewnym miesiącu musiał przejąć kilkanaście dzieci i otoczyć opieką na zasadzie interwencyjnej. A to jest, szybko sumując, jedno dziecko miesięcznie pobyt w placówce interwencyjnej, to jest w granicach 7-8 tysięcy złotych.
Są przyjmowane akty prawne o znaczeniu ogromnym, bez konsultacji z samorządami. Rola Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego została zmarginalizowana. Natomiast można by było przyjąć kilka na przykład rozwiązań, które by umożliwiły pozyskanie do budżetu państwa szeregu pieniędzy, ale o tym będziemy rozmawiać następnym razem. Dziękuję za współpracę, dziękuję Państwu i zapraszam do następnych takich spotkań.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.